Dzień dobry i witam w kolejnym odcinku podcastu Zapomniana Biologia. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o pewnym odłamie ewolucjonizmu, który funkcjonował w dziewiętnastym wieku, a dokładniej neolamarkizmie amerykańskim. Ten odłam neolamarkizmu był szczególnie popularny wśród amerykańskich paleontologów. Paleontologia jeszcze na długo przed powstaniem darwinizmu miała problematyczny związek z koncepcjami ewolucyjnymi. Pomimo tego, iż w zapisie kopalnym rzeczywiście obserwowano różnorodność wymarłych gatunków, nie wszyscy gotowi byli przyznać, że są one dowodami ewolucji. Wręcz przeciwnie. Większość wiodących paleontologów tamtego okresu opowiadała się głównie za ideami kreacjonistycznymi, zakładając, iż wymierania spowodowane były wielkimi katastrofami. Stąd też najpopularniejsza koncepcja w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku nosiła nazwę katastrofizmu. I po tych katastrofach następowała zawsze kreacja nowych gatunków. Jedno z pierwszych zderzeń ewolucjonizmu z kreacjonizmem na polu paleontologii nastąpiło we Francji. W debacie odbytej w tysiąc osiemset trzydziestym roku przed Francuską Akademią Nauk jeden z najwybitniejszych paleontologów tamtego okresu, Georges Cuvier, wykazywał wyższość swojego katastroficznego podejścia nad lamarkizmem reprezentowanym przez Etienne Geoffroya Saint-Hilairego. Dyskusja ta miała ukształtować kierunek biologii francuskiej i zdefiniować jej główny nurt jako antyewolucyjny. Nie inaczej było w ojczyźnie Darwina. Jednak tam ten problematyczny związek przybrał trochę inną postać. W Wielkiej Brytanii Richard Owen, nazywany zresztą brytyjskim Cuvierem, o ile zgadzał się z ideą transmutacji gatunków, interpretował ją jako proces kierowany przez Boga, odrzucając tym samym propozycje darwinistów. Jego stanowisko wkrótce doprowadziło do otwartego sporu pomiędzy nim a wcześniej wspomnianym Thomasem Huxleyem, buldogiem Darwina. Sam Huxley nie był wbrew pozorom zbytnio zainteresowany paleontologią, a nawet nie był nią zainteresowany do tego stopnia, iż gdy zaproponowano mu posadę wykładowcy i, i paleontologa w Royal School of Mines, propozycję tę odrzucił, stwierdzając, iż, i tu cytuję, nie dbam o skamieliny. Jednak zdaniem Huxleya paleontologiczne odkrycia ostatniej dekady były na tyle zgodne z hipotezą ewolucji, iż nawet gdyby ta teoria nie istniała, paleontologowie musieliby ją sami wymyślić. I o ile Huxley rzeczywiście nie mylił się co do faktu, że paleontologia całkowicie nawróci się na ewolucjonizm, co stało się już w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, to nie oznaczało to jednak, iż będzie to ewolucjonizm w rozumieniu darwinowskim. Jednym z głównych ośrodków paleontologii była Ameryka. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku zostały tam odkryte skamieniałości ponad półtora tysiąca nieznanych do tej pory gatunków. Wszystko to stało się dzięki pracom dwóch konkurujących ze sobą paleontologów, Otoniela Charlesa Marsha i Edwarda Dinkera Cope'a.
Cope stwierdził, iż zapis kopalny nie odpowiada propozycji Darwina i wraz ze dwoma innymi przyrodnikami, Alpheusem Hyattem i Alpheusem Packardem, nakierowali rozwój amerykańskiej paleontologii na tory lamarckowskie, tworząc tym samym jedną z największych szkół neolamarkowskich tamtych czasów. Sam Hyatt nawet, odpowiadając na zadane mu kiedyś pytanie, kto dziś popiera Lamarcka, określił swoją szkołę amerykańską jako jedynych kontynuatorów myśli tego francuskiego zoologa. Amerykańscy neolamarkiści budowali swoje teorie na jednym ważnym założeniu, mianowicie na zasadzie degeneracji i akceleracji wzrostu. Prawo to, wymyślone wspólnie przez Cope'a, Hyatta i Packarda, miało wyjaśniać najsłabsze ich zdaniem punkty darwinizmu. Mianowicie, dlaczego gatunki nabywają w procesie dziedziczenia nowe cechy. Podobnie jak pozostali neolamarkiści, Cope wskazywał, iż dobór naturalny jest raczej mechanizmem służącym do utrwalenia się w populacji cech przystosowawczych, ale nie mógł być odpowiedzialny za ich wytwarzanie. Zdaniem Cope'a ewolucję organizmów można było już zauważyć w trakcie ich ontogenezy. Jak pisał Cope, gatunki należące do tego samego rodzaju przechodziły przez podobne fazy w swojej ontogenezie. Jeżeli więc ontogeneza zostanie w jakiś sposób zaburzona, oznaczać to będzie, iż organizm przechodzi przez proces degeneracji lub akceleracji. Rozpoznawać się to będzie na podstawie tego, czy osiągnie, czy też nie osiągnie formy dorosłej. W przypadku jej nieosiągnięcia wskazywać to będzie na proces degeneracji. Jeżeli natomiast rozwój organizmu będzie trwać już po przekroczeniu formy dorosłej, czyli wtedy, gdy dorosły organizm zacznie nabywać cechy, których nie miał jego przodek, oznaczać to będzie działanie siły akceleracji wzrostu. Cope więc przyjmować będzie, podobnie jak inni ewolucjoniści, tezę, iż ontogeneza jest odzwierciedleniem filogenezy gatunku. Stąd też dalszy rozwój po osiągnięciu formy prawidłowej, czyli dorosłej, będzie rzutował na ewolucję całego gatunku, a niemożność osiągnięcia przez osobnika formy dorosłej będzie oznaką tego, iż cały gatunek niedługo wyginie, do czego doprowadzi działanie doboru naturalnego. Dalsza ewolucja będzie zachodzić przez komplikacje struktury organizmu według prawa wzrostu, które Cope nazywa batmizmem. Należy jednak zadać pytanie, jak według Cope'a organizmy dostosowują się do środowiska. Cope to dostosowywanie wyjaśnia za pomocą fenomenu, który nazywa lokowaniem siły wzrostu. Proces lokowania siły wzrostu jest niczym innym jak ukierunkowywaniem energii batmistycznej w taki sposób, by doprowadziła ona do wytwarzania przydatnych organizmowi cech i narządów. To ukierunkowywanie odbywać się będzie na drodze procesów zaczerpniętych z teorii Lamarcka. Zwierzęta najczęściej będą rozwijać się przez używanie potrzebnych im narządów. Mechanizm ten Cope nazwie kinetogenezą. Jednocześnie proces zanikania narządów przez nieużywanie zostanie przez niego określony jako akinetogeneza.
Cała więc ewolucja, zdaniem Cope'a, przebiegać będzie przez zmiany wprowadzone w trakcie lokowania siły podczas ontogenezy. Obok tych dwóch lamarckowskich procesów Cope wprowadza jeszcze jeden mechanizm. Jest nim archesteizm, czyli ukierunkowanie siły wzrostu przez świadomość lub odczuwanie. Zdaniem Cope'a wola jest najważniejszym czynnikiem ewolucyjnym. W przypadku zwierząt działanie woli sprowadza się do świadomego unikania bólu i szukania przyjemności. W przypadku roślin to ich ruchy są wynikiem działalności energii wzrostu, podobnie jest zresztą u niższych form zwierzęcych. W zetknięciu z otoczeniem organizm kierowany swoją wolą doznaje przyjemności lub bólu i tak ukierunkowuje swoje działania, by doznawać tego pierwszego, a powtarzanie tych działań staje się dla niego nawykiem, który po pewnym czasie wpływa na jego morfologię, a ta zmienia się w czasie pod wpływem siły wzrostu, która kształtuje odpowiednie cechy. Cope więc korzysta, podobnie jak Samuel Butler, z pomysłu dziedziczenia pamięci. I jak pisze, to organizm rodzicielski przekazuje potomstwu swoją wolę, a ta nakierowuje jego siłę batmistyczną w początkowych etapach życia i dopiero po przekroczeniu okresu adolescencji sam organizm ma możliwość zmiany tej przekazanej od rodzica woli i tym samym ulokowania siły batmistycznej w inny sposób. Jednak, aby ta zmiana się utrzymała, musi być ona ciągle stymulowana przez czynniki, które ją wywołały. W tym więc sensie siła batmistyczna jest czymś dziedzicznym. Każdy gatunek posiada swoją własną energię wzrostu, która przejawia się tym, iż organizmy, które ją dziedziczą, przechodzą przez podobne zmiany w trakcie swojej ontogenezy. Aby więc zaszła ewolucyjna zmiana, organizm musi świadomie inaczej zareagować na stymulant środowiskowy, co w konsekwencji doprowadzi do alokacji owej siły. I ta zmiana będzie przekazywana kolejnym pokoleniom i wpłynie na sposób ich ontogenezy. To uznanie czynnika wolitywnego jako głównej siły ewolucyjnej sprawiło, że teorię Cope'a określa się mianem psycholamarkizmu. Świadomość będzie więc czynnikiem, który towarzyszy organizmom od samego początku ich powstania. W związku z tym, iż świadomość i materia zdaniem Cope'a są ze sobą powiązane, to przy odpowiednich warunkach fizyczno-chemicznych materia może spontanicznie zyskać świadomość, nawet w swojej najbardziej prymitywnej formie. Zdaniem Cope'a więc ewolucja jest teleologicznym procesem ukierunkowywanym przez wolę organizmów. Jednak istnieje również ewolucja degeneratywna. Zachodzi ona wtedy, gdy świadomość organizmów zaczyna zanikać. To zanikanie będzie spowodowane zbytnią automatyzacją czynności. Czyli podobnie jak Butler, również Cope stwierdza, że powtarzanie pewnych czynności sprawia, że zaczynamy je wykonywać nieświadomie, co w kontekście ewolucji stanowi duży problem, gdyż, jak wspomniałem, to dzięki świadomości organizmy się rozwijają. Dlatego dla organizmów niekorzystne jest zbytnie dostosowanie się do jednego tylko środowiska.
gdyż reagowanie ciągle na te same stymulanty prowadzi do automatyzacji odruchów gatunku, a tym samym do jego degeneracji. Celem ewolucji nie będzie więc dostosowanie się do środowiska, a wręcz przeciwnie. Gatunki osiągają sukces, jak się od niego uniezależnią, jak wyjdą poza ograniczenia fizyczne, czego najlepszym przykładem jest człowiek. Cope nazywa to doktryną niewyspecjalizowanego. Doktryna ta głosi, iż te gatunki, które się zbytnio dostosowały do jednego środowiska, mają większą szansę na wymarcie, zaś te, które wykazują bardziej elastyczne cechy, jeżeli chodzi o przystosowanie, mają większą szansę na utrzymanie się w systemie natury. Czy jednak istniał według Cope'a jakiś ogólny plan, na mocy którego gatunki ewoluowały? Początkowo tak, ponieważ Cope na początku swojej kariery wychodził z założenia, iż odsłanianie się w ciągu ewolucji kolejnych gatunków było częścią boskiego planu, którym Bóg bezpośrednio kierował. Później jednak Cope zdecydowanie ograniczył rolę Boga w procesie ewolucji, zbliżając się raczej do modelu Lamarcka, twierdząc, iż Bóg działa za pośrednictwem praw przyrody. Nie zmieniło to jednak faktu, iż pozycja człowieka i chrześcijaństwa dla Cope'a pozostawała czymś wyjątkowym w ewolucyjnej historii świata. Jego zdaniem człowiek jako dzieło Boga podlegał pod zupełnie inne czynniki ewolucyjne niż pozostałe zwierzęta. Kluczem w ewolucji człowieka była zdaniem Cope'a moralność. Człowiek posiadał wolną wolę, mógł więc wybierać pomiędzy moralnością a zaspokojeniem swoich najprostszych potrzeb. Pozostawał więc w konflikcie wewnętrznym z samym sobą. Musiał wybierać, którą z tych dróg wybierze. Oczywiście droga moralności zdaniem Cope'a prowadziła do dalszego rozwoju, zaś pusty hedonizm prowadził do wyginięcia. Wybór moralności zdaniem Cope'a był równoznaczny z wyborem chrześcijaństwa, gdyż stanowiło ono w jego opinii moment szczytowy ewolucji ludzkości. Cope na dowód tego powoływał się na dane historyczne. Jak więc przekonywał, istniały przypadki działania selekcji naturalnej, która eksterminowała narody moralnie zepsute, jak na przykład powódź, która zmyła grzeszników żydowskich, czy wielkie wojny, które doprowadziły do upadku cywilizacji greckiej i rzymskiej. W konsekwencji więc, tak jak człowiek stanowi największe osiągnięcie ewolucji organizmów żywych, tak chrześcijaństwo było dla niego najważniejszym produktem ewolucji moralnej i kulturowej. Jak można było zauważyć, proces katagenezy, czyli ewolucji degeneratywnej, był naturalną konsekwencją działania prawa akceleracji i degeneracji. Zdaniem Cope'a proces ten wynikał z zbytniego przystosowania się do środowiska i funkcjonował zawsze równomiernie z jego progresywną wersją, czyli anagenezą. Jednak temat retrogresywności i degeneracji gatunków bardziej rozwinął współtwórca prawa akceleracji Alpheus Hyatt. Zdaniem Hyatta są dwie przyczyny tworzenia się odmian: prawo dziedziczności i wpływ środowiska.
Pierwsze tworzy homologiczną strukturę gatunku, drugie zaś doprowadza do tworzenia różnorodności wewnątrzgatunkowej. Hyatt stwierdzał, że darwinowska teoria nie jest akceptowana przez wszystkich naturalistów, ale jej prostota często zachęca do bezmyślnego z niej korzystania, choć nikt jej dokładnie nie przeanalizował. Podobnie jak inni neolamarkiści, on również dochodził do wniosku, iż w teorii doboru brakuje mechanizmu wyjaśniającego tworzenie się różnych odmian, na których mógłby później działać dobór. Gatunki więc wytwarzały się dzięki sile akceleracji. Hyatt zauważył, że w trakcie ewolucji gatunki przechodzą przez trzy fazy. Nazwał je kolejno epakmę, czyli moment wzrostu, akmę, czyli moment tworzenia się wewnątrzgatunkowej różnorodności oraz parakmę, czyli ruch w kierunku kontrakcji. Epakmę to ewolucja polegająca na dodawaniu kolejnych struktur na bazie struktur starych, co doprowadza do komplikacji organizacji ustroju. Akme jest momentem jeszcze większej komplikacji struktury i zwiększaniem się różnorodności w grupie osobników. Parakme jest okresem degeneracji, zmniejszaniem się cech zdobytych w poprzednich etapach przez ich redukcję lub całkowity zanik. Hyatt zauważa, że te etapy są odpowiednikami okresów, przez jakie przechodzi osobnik w trakcie swojej ontogenezy, czyli okresu młodzieńczego, dorosłego i starczego. Stąd też etap parakme jest zapowiedzią jego śmierci, a w przypadku gatunku wyginięcia. Hyatt tłumaczy degenerację gatunku wyczerpywaniem się siły wzrostu, która wcześniej była odpowiedzialna za jego rozwój, a wraz z wyczerpywaniem się doprowadzała do jego wyginięcia. Tezę o cykliczności rozwoju gatunków potwierdzały jego zdaniem dane empiryczne. Szczególnie dobrym obiektem badań były głowonogi, szczególnie te posiadające muszle, gdyż zwierzęta te, ponieważ zachowały się w zapisie kopalnym, pozwalały odtworzyć swoją ontogenezę i filogenezę, a dzięki temu ukazać istniejące paralele pomiędzy tymi dwoma procesami. Zdaniem Hyatta analiza zapisu kopalnego pokazała, że każdy istniejący zatoczek mały przechodził przez ewolucyjne etapy, w których jego muszla przechodziła od praktycznie niespiralnej do momentu tworzenia się spirali, by na koniec stać się na tyle duża, by całkowicie ją pokryć. Zdaniem Hyatta to też odzwierciedlało sposób, w jaki muszla ewoluowała. Wskazywał więc on, że gatunki posiadające muszle wykazywały regresję charakteryzującą się zanikaniem spirali i że oznaczało to, że taki gatunek z zanikającą spiralą chylił się ku wymarciu. W przeciwieństwie do Cope'a Hyatt uważał, iż to nie działania wolitywne, a reakcje na czynniki zewnętrzne powodowały powstawanie nowych cech u organizmów i doprowadzały w konsekwencji do ich ewolucji.
To też stanowiło największą różnicę między ontogenezą a filogenezą. Jeżeli w tej pierwszej organizm był skazany na powtarzanie tych samych etapów rozwoju, które musiały skończyć się degeneracją i śmiercią wynikającą z zanikania siły wzrostu, to w filogenezie pokolenia mogły następować po sobie bez większych zmian w budowie, o ile środowisko, w którym występowały, się nie zmieniało. W momencie, gdy zmienione zostało otoczenie, organizmy wchodziły na ścieżkę ewolucyjną. A jeżeli stymulanty były niekorzystne, doprowadzało to do ich wyginięcia. Wynikało to z tego, iż organizmy, próbując dostosować się do nowego środowiska, wyczerpywały swoją siłę wzrostu i kierowały się ku wymarciu. Teoria Hyatta kreowała więc pesymistyczną wizję retrogresji i zagłady, która nie oszczędzała żadnego z gatunków, ponieważ każdy gatunek wcześniej czy później musiał wyczerpać siłę wzrostu, która napędzała jego ewolucję. Na poglądach Cope'a i Hyatta oparli się późniejsi amerykańscy przyrodnicy. Szczególną popularnością cieszyła się optymistyczna wizja Cope'a, która mówiąc, że człowiek osiągnął już wyższy poziom rozwoju i był na tyle świadomy swojej ewolucji, że mógł ją kierować, oddziaływała na wyobraźnię dziewiętnastowiecznych filozofów. Zaś pesymistyczna wizja Hyatta znalazła swoje odzwierciedlenie w innej teorii ewolucyjnej, która wyrosła ze szkoły amerykańskiej, ortogenezie. I to właśnie ortogenezie będę chciał poświęcić przyszły odcinek Zapomnianej Biologii. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia.